Jaki jest sens gadać do samego siebie? Ale jak nie ma z kim pogadać? Czy jak nagram to z myślą, że dodam to w sieci, ktoś to usłyszy, to wystarczy sama chęć taka zagadania się? Czy takie nagrywanie się jest w stanie, nie wiem, być jakimś typem rozmowy, relacji z kim, przyszłej relacji, tak? Albo może zakliknie, tak? Pójdzie. Ktoś cię posłucha i co? Się odezwie. Dlaczego ludzie się zaczynają nagrywać i dodawać? Pieniądze? Są tacy, którym to jest marzeniem, ale jest część takich, którzy tak jakby dodają te filmy z nadzieją, że ktoś w ogóle zobaczy. A niektórych może nawet nie zobaczą. Krążą po sieci. Tylko po co? Po co chcecie mieć atencję u ludzi? Po co taki rozgłos? Po co to wszystko? Nie spotkasz tych ludzi, nie będziesz ze wszystkimi utrzymywać relacji, nie zapamiętasz ich imion. Po co tak dużo? Oni cię utrzymają, tak? Obejrzą twoje reklamy, będziesz mieć dzięki nim, ale utrzymujesz się na jeden, utrzymuje się na masie innych. To jest... No teraz to jest normalne, praca, reklama. Tylko jakby tak spojrzeć szerzej, jak wszyscy ludzie żyją, tak z perspektywy całego świata, to do czego można porównać taki byt? Czy my jesteśmy mózgiem w słoiku?
A może ewolucja z bakterii, z ryby w małpę, z małpy na ziemię. Mhm. Tylko właśnie. Tylko po co? Po co jest nas tak dużo? Na jednego człowieka na całym świecie przypada 18 metrów kwadratowych ziemi. To nie jest dużo. Są pustynie, lasy. Wszystko jest puste. A jakby każdy miał dostać, to wszystko było zajęte. Jeżeli byśmy się mieli rozwleść po tej ziemi, to byśmy wykarczowali ją całą. Zniszczyli. To gdzie jesteśmy wszyscy? Gdzie są ci wszyscy ludzie? Gdzie jest ten każdy człowiek stojący na polu co 20 metrów? W klatkach. Jesteście w jebanych klatkach. Wszyscy jesteśmy w jebanych klatkach, kurwa. W blokach, pozamykani. Po co? Dach nad głową. Praca, jedzenie. Tylko po co? Po co my się mamy dalej rozprzestrzeniać, jak nie osiągamy nic, a umysłowo nawet i regres. Zjebani są ludzie. Jak kurwa pierdolone owady żyjemy. Jak pszczoły, które tak podziwiamy. Robotnice. Mamy dobre myślenie względem pszczoła pracowita. Człowiek też powinien być pracowity, zapierdalać na swój harem. Harem. Na swój slums, kurwa. Zawsze jest za mało, kurwa. Ile byś nie miał, zawsze jest za mało, zawsze jesteś na tym progu, że chciałbyś więcej, ale już więcej ci się nie chce. Mógłbyś go przeskoczyć, ale nie chcesz wykonywać już tej pracy, już tak masz dosyć. Po co?
I co takie pszczoły robią? Jest jedna, która tam teoretycznie żyje jak w niebie, reszta pracuje. Jedna rządzi, rodzi, ma wszystko, to jest jej. Ale jak wygląda, kiedy królowa nie daje rady, co się dzieje? Inne królowe. Co było kiedyś? Kiedyś była telewizja, jedna władza, w ogóle czasy wojny, autorytety, wielcy ludzie, tak? Pomniki im stawiano. Byli, jeden prowadził wielu królowie. Teraz to się rozprzestrzenia. Są mniejsze grupki, ale też są duzi ludzie prowadzący swoją grupy. To są nowe królowe. <laughs> Jak w ulu. Jeszcze świeże. Mogą rodzić dzieci, mogą tworzyć. Mogą przejąć ul. Nasz system funkcjonowania, zależność od siebie, chociaż bylibyśmy w stanie być niezależni, każdy sobie, sprawia, że coraz bardziej przypominamy funkcjonowanie mrowiska albo ulu. Takie naturalne. Pracuj, płać podatki. Płać podatki. Płać podatki. Płać podatki. Tylko i wyłącznie. To się liczy. Nie ma nic gorszego niż niepłacenie podatków. Bo wtedy królowa nic z ciebie nie ma. Człowiek jest w stanie sobie poradzić sam ze wszystkim. Nie potrzebuje nikogo do niczego. Jest w stanie przeżyć wszystko i wiele. Jest w stanie przeżyć w lesie, nagi, głodny, bez narzędzi, wystraszony. Jest w stanie przeżyć wiele.
A nie potrafi żyć sam ze sobą. Dlatego skupiamy się w grupach. Dlatego, że człowiek sam może wszystko sobie ogarnąć. Jeżeli człowiek by robił wszystko sam, to nie miałby innych do pomocy. Zawsze może czegoś nie zrobić. Po kiego grzyba w ogóle to wszystko? Pieniądze. Praca. Pracujemy, żeby mieszkać. Mieszkać możemy wszędzie. Utrzymujemy tylko chore jednostki. Takie, które całą naszą nadproduktywność wydajemy w rządy. Gdybyśmy nie płacili podatków, moglibyśmy naszą nadproduktywność efektownie wydawać ludziom wokół nas, tworząc ludzi zaradnych, nie wymagających pomocy. Powinno się nas przetrzebić. Selekcja naturalna. Zniszczymy wszystko. Żaden przełom technologiczny nas nie powstrzyma przed wyniszczeniem samych siebie jako ludzi.